Zaraz. Bardzo, bardzo proszę. Co to jest?
B.
O!
B. Duże. Akapite, jaśnie panie.
To kreska, gdzie dwa brzuszki.
Jeden w spodzie, drugi w górze.
Co to trzeba tutaj? Trzy o! By duże. Kto pomyśli, może zgadnie. No, no, pisz bądź. A dokładnie. Bardzo proszę, mociu panie. Mociu panie. Me wezwanie, mociu panie. Wziąć w sposobie, mociu panie. Wziąć w sposobie jako afekt ku osobie, mociu panie, jaśnie pana, która lubo mało znana, któro lubo mało zna. Co to jest?
Żyd, jaśnie panie, lecz w literę go przerobię.
Jak mi jeszcze kropla skapie, to cię trzepnę tak po łapie, że proformę wspomnisz sobie. Czytaj właśnie. No, jak tam było?
Bardzo <clears throat> proszę, mocium panie, mocium panie, me wezwanie, mocium panie, wziąć po sobie.
O, no niech cię czarci chwycą z taką pustą mózgownicą, Mocium!
Kończę mękę.
Stracił zmysły do ostatka.
Ten testament wręczę tobie. Racz posłuchać, jakby matka <laughs> i zapłakać na mym grobie. Ja, Józef Papkin, syn mego ojca, Jana Papkina. Jana, Jan mu było. Będąc zupełnie, ale to zupełnie zdrów na ciele i umyśle, ale nie mogąc wiedzieć, kiedy umrę, no oczywiście, bo jestem otruty przez rejenta Milczka Flampcewicza. Flampcewicza. Robię ten testament, czyli ostatnie rozporządzenie mojego ruchomego i nieruchomego majątku. Nieruchomym rozporządzać nie mogę, bo takowego nie mam. Nie mogę. W ruchomości zaś rozdaję me tak. Tej, którą zawsze kochał, czcił, ubóstwiał i szanował. Jaśnie wielmożnej Klarze Ratusiewiczównie darowywuję starościance Zakrączyńskiej angielską gitarę.
Po półtorarocznych próbach przerywanych wieloma innymi imprezami 23 stycznia odbyła się długo oczekiwana premiera komedii Aleksandra Fredry Zemsta w wykonaniu aktorów amatorskiego zespołu teatralnego pracującego przy Wolsztyńskim Domu Kultury. Licznie przybyła widownia została uraczona świetnym przedstawieniem w wykonaniu m.in. Zdzisława Barskiego w roli Cześnika, Henryka Dąbrowskiego jako rejenta, Sławomira Wieczorka, czyli Dyndalskiego, Adama Wysockiego, Moniki Żok oraz Dominika Chorowskiego w świetnej roli Papkina. Grającym reżyserem tego spektaklu była niezmordowana Barbara Żok. O tym, czy sztuka się podobała, niech świadczy fakt, że widownia zgotowała aktorom gorące owacje na stojąco, a reżyser pani Barbara Żok otrzymała piękny bukiet kwiatów. Najbliższy spektakl odbędzie się w Obrze, w miejscowym klasztorze 30 stycznia, a następne 18 lutego, 25 lutego i 20 marca. Serdecznie zapraszamy na ich obejrzenie. Wysłuchajmy teraz rozmowy z aktorami przeprowadzonej chwilę po spektaklu.
Znajdujemy się w garderobie Wolsztyńskiego Domu Kultury chwilę po premierze Zemsty Aleksandra Fredry. Jest z nami cały zespół, który tą sztukę dzisiaj przedstawiał. Zwracamy się do pani reżyser, pani Żok, która tą sztukę wyreżyserowała, która grała w tej sztuce. I pierwsze pytanie do pani właśnie, jak doszło do tego, że właśnie tą sztukę wybraliście?
No właśnie, jak doszło? Mówiłam to już przed premierą, ale dlaczego nie można to powiedzieć wszystkim słuchaczom i widzom? Moim marzeniem od bardzo dawna było stworzyć zespół składający się ze starszej młodzieży i z dorosłych, doświadczonych bardziej. Kiedyś, ileś tam lat temu, sama grałam też w sztukach, będąc uczennicą szkoły średniej. I stąd może to właśnie, to takie zamiłowanie do teatru. No i właśnie to zamiłowanie do teatru przywiodło mnie do Domu Kultury. Na początku był zespół teatralny Bajka, no i po wielu latach dzieci wyrosły. No i kiedyś tak sobie spotkałam się z tymi już starszymi dziećmi, czyli z młodzieżą z tego teatrzyku. Zaproponowałam im współpracę. No i o dziwo, wszyscy chętnie się zgodzili. Prawdę mówiąc, chyba nikogo nie brakowało. Zaczęliśmy od bajki. Była to bajka Księżniczka na ziarnku grochu. Bardzo się też wszystkim podobała, zresztą myśmy się też doskonale wszyscy bawili. No ale przecież nie będziemy całe życie grać bajek. Mieliśmy ochotę właśnie na coś takiego większego. No a że zbliżała się 200. rocznica urodzin Aleksandra Fredry, postanowiliśmy właśnie zagrać jakąś ze sztuk właśnie tego komediopisarza.
Widzę, że Papkin nam tutaj skutecznie przeszkadza, więc może za chwilę dokończymy tą rozmowę i zapytamy się Papkina, jak jemu się grało. Jedna z głównych ról w końcu.
Jak się przygotowywał do tego?
O właśnie, może jak się...
Nie, o przygotowywaniu <laughs> nic nie będziemy mówić, bo to jest kupa śmiechu tylko, a natomiast jak mi się grało, <clears throat> w takim zespole po prostu nie mogło się źle grać. Oklaski.
Miałeś bardzo dużo kwestii. Czy wszystko na pamięć?
Nie, w tym momencie muszę czołem biję naszemu suflerowi, który dzięki Bogu miał ten tekst przed sobą.
I mógł mi podrzucał teksty, no.
Zgrabnie podrzucał. Nie tylko Papkinowi.
No właśnie, ja siedziałem w trzecim rzędzie, ale muszę powiedzieć, że nie słyszałem ani razu, żeby sufler pomagał. Czy tak było w rzeczywistości?
No więc starałam się pomagać jak tylko można było, a z kolei starałam się również robić to tak, żeby nie było tego słychać właśnie na widowni.
I robiła to pani świetnie. Mamy tutaj również i osobę Dyndalskiego, czyli Sławek Wieczorek. Sławek, powiedz nam, czy gorzej się gra mimiką, gestem, czy też wygłaszając długie monologi?
No, to jest skomplikowane, nie można tego tak jednoznacznie określić. Nie można oderwać jednego od drugiego. Prawda taka, że kiedy mieliśmy tylko próby czytane, no to mówiąc szczerze, pewniej się czułem. Pewniej się czułem, ale w momencie, kiedy już nadszedł czas prób takich, gdzie i kostiumy były, i scenografia, także po prostu człowiek wiedział, co z sobą począć na scenie, to znowuż ta pewność wróciła, także nie mogę jednoznacznie określić, czy lepiej tylko słowem, czy lepiej tylko mimiką i gestem.
Wiem, że nic nie wiem.
Aplauzem widowni została przyjęta kwestia, w której Cześnik mówi: moja żona Barska. Czy może pomyliłem coś? Oczywiście, oczywiście, ale pani Barska. I na pewno wszyscy się będą zastanawiać, ci przynajmniej co nie znają Zemsty, osobista, czy raczej, czy tak jak napisał hrabia Fredro.
Słowo w słowo, jak napisał pan Aleksander, albowiem używając słowa pani Barska miał na myśli szablę, którą walczył podczas Konfederacji Barskiej. To zresztą jest napisane pod spodem w wyjaśnieniu, w legendzie, akapitach. No potem co jeszcze można powiedzieć o tej pani Barskiej, w ogóle o roli Cześnika, że jest ona bardzo impulsywna i zupełnym przeciwieństwem niż rola rejenta. Pani reżyser najpierw mi powierzyła rolę rejenta, gdzie ja od razu powiedziałem, no przecież w życiu, my z Dąbrowskim jesteśmy odmiennymi temperamentami, akurat pasujemy zupełnie odwrotnie do tych roli. No i tak się stało, że po prostu przyjąłem tę rolę, no <laughs> i wystąpiliśmy wreszcie.
Największą dla was zapewne nagrodą była owacja na stojąco wszystkich widzów. Ale cofając się jeszcze do prób, półtora roku prób w końcu, co sprawiło wam najwięcej kłopotów?
Kłopotu.
Domin Kurnik.
Kłopot. Tak, to prawda. No, nie wszyscy byli na wszystkich próbach, no bo przecież każdy z nas ma inne swoje zajęcia, swoje zawody, swoją pracę. No i musiał pilnować raczej bardziej tamtego, a to jest przyjemność, to jest tylko właśnie no, odpocząć. <laughs> Tak, właśnie, to co w duszy drzemie. No i tak jakoś.
Że ostatnie próby, trzeba przyznać, to już potem robiliśmy 2-3 razy w tygodniu, a dwie skończyły się po północy. No.
Właśnie to mówiłam wcześniej też, że próby kończyliśmy bardzo późno ostatnimi czasy, a półtora roku dlatego, że przecież po drodze były inne imprezy, w których cały zespół również brał udział, na przykład Dni Wolsztyna, gdzie cały zespół zaprezentował dwie scenki też bardzo śmieszne, które się widzom podobały. No i były jeszcze 11 listopad, jeszcze Powstanie Wielkopolskie i stąd dlatego trzeba było odkładać zemstę na później. No i tak to wyszło.
I dlatego teraz dopiero premiera. A w takim układzie proszę zdradzić nam tajemnicę, kiedy następna premiera i co szykujecie.
Oj nie, nie będziemy zapeszać już. <laughs> Będzie premiera, ale nie będziemy zapeszać już.
Ale możemy powiedzieć, że autora chociaż zdradzić?
Właśnie, chociaż autora zdradźcie.
Zostajemy przy Fredrze.
Aha, a więc znowu Fredro. Dziękujemy.
Ciężkie nasze czasy, boskim darem takie was.
Boskim darem takie basy.
I dlatego Fredra nam odpowiada.
Każdy.
Bo trochę śmiechu, trochę humoru. A co dzisiaj ludzi może zachęcić do przyjścia na salę widowiskową, jak nie to, żeby się pośmiać z tego, co my dajemy od siebie. I to jest moim zdaniem powód, że Fredro.
Jeszcze raz serdecznie gratulujemy. Jesteśmy pełni podziwu. Wszystkiego najlepszego od telewizji kablowej i czekamy na następną premierę.
Dziękujemy.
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 Uwaga właściciele małych zwierząt domowych. Mając na względzie zdrowie waszych ulubieńców, rozpoczęła działalność mieszcząca się w Wolsztynie przy ulicy Parkowej 1 prywatna lecznica zwierząt doktora nauk weterynaryjnych Ryszarda Urbańskiego, który poleca swoje profesjonalne usługi w zakresie profilaktyki, leczenia, szczepień ochronnych małych zwierząt i ptaków egzotycznych. Gabinet przygotowany jest do wykonania drobnych zabiegów operacyjnych. W przypadku konieczności długotrwałego leczenia bądź stacjonarnej obserwacji zapewnia się kompleksową opiekę nad powierzonym czworonogiem. Lecznica dysponuje szerokim asortymentem leków i preparatów profilaktycznych renomowanych firm krajowych i zagranicznych. Ceny usług, leków i preparatów są promocyjne. A co najważniejsze, lecznica prowadzi działalność całodobową, również w niedzielę i święta, z możliwością dojazdu do domu pacjenta. Zapamiętaj ten adres. Twój ulubieniec już wybrał. Zdecyduj się i ty.